Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zagram sobie mapkę przygodową pod tytułem Porwany. I zapoznajmy się tutaj, co mamy w lobby. Wprowadzenie do fabuły, zasady. Może najpierw zobaczmy na zasady. Zasady. Game Mode 2. Poziom trudności normalny. Renderowanie 8 chunków. Wymusz czcionkę Unicode włączone. Jasność oraz włączone wszystkie ustawienia dźwiękowe. No to już wszystko sobie tutaj ustawię. Także możemy tu chyba zaczynać wprowadzenie do fabuły. W tej mapce wciela się w postać 14-latka, który został sam w domu, a jego rodzice wyszli na film do kina. Twoim celem jest dotrwanie do ich powrotu. Jednak po drodze spotykają cię kłopoty. Jakie? Przekona się. Mapa posiada 3 zakończenia. Odkryj je wszystkie, aby dowiedzieć się, co naprawdę się stało. Co tutaj jeszcze mamy? Jest jakaś skrzynka. I są w środku jakieś książki. Tak może zobaczmy sobie tutaj najpierw. Restart. Pamiętaj, żeby za każdym razem setować mapę. To jeszcze zanim zaczniesz. Jak książka troll. Aha. Restart 2. Tak, mogłem zrobić automatyczny restart przy zakończeniu rozgrywki, ale potrzebowałem jakiegoś guzika na tej ścianie. To też mamy zakończenie. Uwaga, na kolejnych stronach znajdują się informacje, jak osiągnąć poszczególne zakończenia. To może najpierw nie będę to patrzył. Co się to jeszcze jest w tym lobby? Chyba już wszystko widziałem, także możemy zaczynać. Uff. To był na szczęście tylko nieszczęśliwy koszmar. Bre, te pająki. Były wszędzie. To było takie realistyczne. Na szczęście to tylko sen, który już się skończył. Och, co to było? Rodzice? Nie, oni wracają dopiero za 2 godziny. Kto to był? Co powinienem zrobić? Zostać cicho, sprawdzić, co to było. To może najpierw sprawdźmy, co to było. Nie zasnę, dopóki tego nie sprawdzę. A, muszę zobaczyć, co to. W ścianie szafy jest dziura. Może coś przez nią zobaczę. Dobra, zobaczmy w takim razie. Co tam jest? Kto to był? Boję się. Co teraz mam zrobić? Wejść tam? A! Porwany. Ała, moja głowa. Co się stało? Gdzie ja jestem? Czy ja krwawię? Och, moja głowa. Dziura w ścianie. Ciekawe, czy ktoś jest po drugiej stronie. Gdzie jest ta dziura w ścianie? Tutaj. Co powinienem zrobić? Zostać cicho? Szepnąć coś przez ten otwór. No, powiedzmy coś. Hej, jest tam kto? Co to było? Ech, siedzę tu już zbyt długo. Zaczynam słyszeć głosy. Nie, ja naprawdę tu jestem. Spójrz przez dziurę w ścianie. O ja pierniczę, co za jeden. Zresztą nieważne, przepraszam, dawno z nikim nie rozmawiałem. Stasiek, podałbym rękę, ale chyba nie sięgnę. Ja jestem Herokam.
Co powinienem zrobić? Gdzie ja jestem? Wiem tyle co ty, w celi. Ale wiem, że porwał nas jakiś korkir. Oficjalnie dawno zmarły porywacz. Nie rozmawiać. Piker nas słyszy, taki paker. Nie możemy już z nim mówić. Skończmy. Nowy, widziałeś gwiazdy? Nie, nie. To dzisiaj zobaczysz. No, gdzie ja to jestem? Ła, wszystko mnie boli. Witaj, Herokam. Kto to powiedział? Teraz mnie zobaczysz i prawdopodobnie jest to nasza pierwsza oraz ostatnia rozmowa. Ale i tak dostaniesz wybór. Nie wiem, co ci o mnie mówiono, jednak przyznam cię, że to nieprawda. A nawet jeśli, to i tak każdy nosi w sobie odrobinę zła. Musisz teraz wybrać, albo ze mną współpracujesz, albo sam wiesz. Co powinienem zrobić? Nigdy nie będę z tobą współpracował. W takim razie nie potrzebuję cię tu. No i zginęliśmy. I to jest chyba jedno z tych zakończeń. Tak, to jest jedno z zakończeń. Odblokujmy teraz powrót na spawn. O, dobra. Myślałem, że coś nie działa. Także teraz zaczniemy mapę jeszcze raz. Ale tym razem zrobimy inaczej. A, i zapomniałem testować mapę. Reset mapy. I możemy zaczynać jeszcze raz. Start gry. Ach, to był na szczęście tylko nieszczęśliwy koszmar. No, on tutaj powtórzy to samo. Może znów sprawdźmy, co to było, żeby dotrzeć do tego porywacza. No, ktoś tam przeszedł znowu. Teraz jak otworzyłem drzwi, to nas prawdopodobnie porwie. Tak. Co teraz zrobić? Może pozostaniemy teraz cicho? Nie mogę tego zrobić. Co jeśli ktoś zły mnie usłyszy? Nie mogę ryzykować. Co jest, dzieciuchy? Cisza, hehe. To lubię. A ty, kurduplu, idziesz ze mną. To idziemy teraz do tego porywacza jeszcze raz. No. Ała, wszystko mnie boli. Dołączmy teraz do tego porywacza. Dobrze, wygrałeś, będę współpracował. Zobaczymy, gdzie nas zabierze. Co prawda, nawet nie zacząłem, a już wygrałem. Ale miło mi. To będzie początek świetnej współpracy. A teraz postaram się ci odpowiedzieć, jakie masz zadanie. Najpierw przejdź do oświetlonego pomieszczenia obok. Ale jak? Jest przecież odcięte szkłem. Więc je rozbij, wpadnij po prostu na nie ciałem. A jak już tam będziesz, to napraw generator energii. Usłyszymy się później. Aby wejść w interakcję z przedmiotami, podejdź do nich i przytrzymaj czerwoną pochodnię.
Dobra. Biegniemy na tą szybę. I się rozbiła. No. Co ja mam to zrobić? Nie wiem, co tutaj mam zrobić. Ale tam po drugiej stronie też widziałem korytarz z rozbitym szkłem. Także tutaj też możemy wejść, myślę. Tu jest jakaś płytka. Ach, głupol. Nigdy przecież nie pomogę. Herokam. To ty? Zasiek, dobrze znów cię słyszeć. Na chwilę straciłem wiarę, że jeszcze kiedyś cię usłyszę. Masz jakieś pomysły, jak cię stąd wydostać? Na niższym piętrze jest zbrojownia, mogę tam być jakieś narzędzia do cięcia kracz, ale tam jest po prostu strażnik, na strażnik będę ostrożny. No, tak razie idźmy do zbrojowni. Góra, dół. Pójdźmy na dół. No. Nie wierzę. Ja też nie, brać go. I mamy kolejne zakończenie. Powrót na spawn. Chyba drugi raz tak. Reset mapy. Mapa zresetowana pomyślnie. Dobra, zacznijmy mapkę jeszcze raz. Tym razem zostanę cicho. Najlepszą opcją będzie pozostać w łóżku. To tylko wiatr. To tylko wiatr. Dobra. No tutaj zostać, czy pójść tam może? Wyjdźmy może z tego pokoju. O nie, znowu porwał nas. Znów jesteśmy w tej celi. Tam ktoś jest jeszcze? Nie, tam chyba nikogo nie ma już. Dziura w ścianie. No. Powiedzmy takim razie coś do niego. Zapytajmy go, kto nas tu zamknął. Kto nas tu porwał? Młody, co nie? A zresztą ja też jeszcze młody jestem. Znasz Pikera? Nie, to on jest porywaczem? Nie, to tępak. Sam to by nawet sznurowadeł związać nie umiał. Ale to wielkolud. Jedną ręką mógłby podnieść nas obu. On ma klucze do wyjścia, ale zawsze nosi je w kieszeni. Nie ma jak mu ich zabrać. Ale chyba nie o to pytałeś. Porwał nas Konkir, oficjalnie martwy porywacz. Mordy w kubeł. To właśnie Piker. Młody, szefu chce się widzieć na górze. Idziesz ze mną.
Ała, wszystko mnie boli. Dołączmy do tego porywacza w takim razie. Dobra, i teraz będziemy musieli wejść do jakiegoś oświetlonego pomieszczenia. No, jest tam. Tak, rozbijemy szybę. No, a jeszcze nie mogę, muszę poczekać, aż ten dialog minie. Oni mówią to samo, co wtedy. Także... Tak, rozbijmy tą szybę. Fajna jest animacja, tak się biega i się szyba rozbija. No. Dobra. Tylko nie mogę rozszyfrować, jak to tutaj włączyć. Bo klikam na to, stoję i nic się tutaj nie dzieje. Także nie wiem. Tamten mechanizm nie działał. Nie wiem, chyba coś się popsuło. Albo po prostu coś źle robiłem, ale kombinowałem tam i nic nie chciało działać. Także po prostu przeleciałem to na Game Mode 3. No, chyba powinienem tutaj być, bo to jest jedna lokacja, w której mnie nie było. No i w takim razie idźmy dalej. Jest jakaś dziura w podłodze. Nie wiem, czy powinna się tutaj włączyć jakaś komenda. Ale tutaj nie widzę, żeby coś miało włączyć. Nie, w takim razie idźmy dalej. Zobaczmy, co tutaj jest jeszcze. No jest tam jakaś głowa i krew. Dobra, idźmy dalej. Idźmy dalej. Wezmę tą pochodnię do ręki, bo jest tu trochę ciemno. Tutaj mamy ten pokój, który widzieliśmy z góry. No. Dobra, idźmy dalej. Idźmy dalej. Tutaj nie mogę wejść? Nie. Dobra, są otwarte drzwi. Tu jest jakaś winda. Dół. Zjedźmy na dół. Dobra. Tu jest jakiś chyba jadalnia. Dobra. Mogę otwierać te skrzynki? Nie, one są chyba zablokowane wszystkie. Sprawdzę. Może któreś będą otwarte? Nie, wszystkie są tutaj zablokowane. Drzwi B7. Dobra, co ja mam teraz tutaj zrobić? Aby otworzyć, włóż i przekręć pieczęć lekarza. No miałem wziąć tutaj pieczęć lekarza. Chyba coś pominąłem. Może poszukam tutaj, coś znajdę. No, nic ja nie widzę. Dobra. Wrócę się, może tutaj coś znajdę. Nic tutaj nie ma nigdzie. No, w takim razie zrobimy to trochę inaczej. Zrobimy to trochę inaczej. Po prostu włożę tutaj chlebek i ten chlebek przekręcę. Działa? O, działa. Dobra, niech będzie. Dobra, zjedźmy to. Okej. Idźmy tutaj. No i wyszliśmy. I co teraz? Tutaj będzie. W imię prawa, stój. Ręce wysoko, tak żebym je widział. Ale ja jestem niewinny. Pogadamy na komisariacie.
Mówię prawdę, tak było. Czyli jeśli dobrze rozumiem, złapał cię dawno zmarły Korkir. Później umarłeś od porażenia prądem i uciekłeś ze szpitala, widząc kogoś, kto zjadł lekarza. Czy ty jesteś pijany? Nie, uwierzcie mi. Słuchaj, zadzwonię po psychologa, pogadasz z nim, a póki co zostajesz w celi. Nie wiemy, co z tobą nie tak. Czyli to jest ostatnie zakończenie. No, w takim razie pominąłem chyba jakąś część mapy z tym lekarzem, ale nie mogę tego nigdzie znaleźć na Game Mode 3, więc nie wiem, tamtego generatora też nie mogę włączyć. No trudno, ale w takim razie w tym odcinku już było na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Sub, jeśli ktoś jest nowy na kanale, możecie zostawić diaksa dla autora na stronie minecraftmapy.pl. W opisie zostawiam wam link do mapy. No a ja się z wami żegnam. No i pa. Pa.